Pogodowo grudzień w tym roku przygotował nam miłą niespodziankę. Za oknem przyjemne minus osiem stopni Celsjusza, niewielkie opady śniegu od Małopolski po Mazowsze. Jest piątek, dwudziestego piątego grudnia, Weronika Bartoszyńska, dobry wieczór Państwu. Zaczynamy aktualności. To długo oczekiwane, choć jeszcze nieoficjalne informacje. Izraelskie media przekazały niespodziewane wiadomości o wydarzeniach, które wstrząsnęły tamtejszą opinią publiczną i zataczają coraz szersze kręgi w serwisach informacyjnych i portalach społecznościowych w kraju i na całym świecie. W małym miasteczku Betlejem, położonym na południe od Jerozolimy, w Judei, doszło do nadzwyczajnych narodzin. O szczegółach i konsekwencjach tych narodzin spróbujemy poinformować Państwa w dzisiejszym specjalnym wydaniu Aktualności. Połączmy się zatem z naszym specjalnym wysłannikiem w Betlejem, Patrycją Żurawską. Patrycjo, czy słyszysz nas?
Halo, halo, dzień dobry Państwu, dzień dobry Weroniko. Pomimo drobnych zakłóceń na linii, mamy nadzieję, że słyszycie nas dobrze. Jak już wspomniałaś, dzisiejszej nocy w okolicach godziny dwudziestej czwartej rozegrały się wydarzenia, które bez wątpienia będą miały wpływ na przebieg historii całego świata i odbiją się pozytywnie na nasze zbawienie. Zdaniem opinii publicznej już nic nie będzie takie jak przedtem. Udało nam się dotrzeć do naocznych świadków, którzy jako pierwsi przybyli na miejsce tego niezwykłego wydarzenia, tutejszych pasterzy. Dzień dobry panom, czy możecie zrelacjonować naszym widzom, jak doszło do tego, że to właśnie wy jako pierwsi, prości pasterze, powitaliście Mesjasza?
Trudno nam jeszcze o tym mówić. Wciąż nie możemy w to uwierzyć.
Pilnowaliśmy z kolegami naszych owiec. I ja patrzę, a tam taka jasność nagle z nieba bije. I mówię, dobry Boże Abrahama i Izaka i Jakuba. Uciekam i wtedy tego anioła zobaczyłem i on mi mówi, żebym kolegów budził. No to ja ich budzę.
No i jak ten anioł powiedział, że jakieś dzieci się w Betlejem narodziło, to najpierw pomyślałem, że to chyba nic takiego, a to mało dzieci się w Betlejem rodzi? Żadna nowina.
Ale jednak poszliście. Co was ku temu skłoniło?
No jak ten anioł powiedział, że to Mesjasz na Boga Abrahama i Izaka i Jakuba. Mesjasz, to my od razu tam poszliśmy.
W jakich warunkach znaleźliście Mesjasza?
W zwykłej stajni w żłobie pieluszką był owinięty.
Oczywiście my go hojnie przywitaliśmy. Nie jesteśmy skąpi. Wzięliśmy trochę chleba, sera i owce, a żeby Mesjasza przywitać jak trzeba.
Chcecie powiedzieć, że Mesjasz urodził się w stajni? To raczej nie są odpowiednie warunki dla takiej osobistości.
My własnym oczom nie uwierzyliśmy, ale tak, naprawdę stajni.
A czy widzieliście rodziców Mesjasza? Jacy oni byli?
No oczywiście, Maria Panna, taka śliczna młoda dziewczyna.
A ojciec Mesjasza to wiadomo, Bóg w niebie.
Ale przy Maryi opiekun był Józef, poczciwy i sprawiedliwy. Rozpalił ognisko, żeby matce i dziecku ciepło było.
Czy długo byliście w stajence?
A nie, skończę. Daliśmy podarunki i poszliśmy dalej ogłaszać cuda, jakie się wydarzyły, bo to wspaniała nowina i każdy powinien o niej wiedzieć.
Dziękuję Wam bardzo za informację. Z miejsca zlecenia specjalnie dla Państwa betlejemscy pasterze. Wywiad przeprowadziła Patrycja Żurawska. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy Patrycji za informację z pierwszej ręki. Z Patrycją z Betlejem będziemy się jeszcze łączyć w dzisiejszym wydaniu Aktualności. Uczeni Pisma Świętego zadają sobie nurtujące pytanie, dlaczego to właśnie Betlejem zostało wybrane jako miejsce narodzin Jezusa Chrystusa. Przypomnijmy sobie położenie Betlejem, Maja Zadróżyńska.
Betlejem. Jest to mała miejscowość w Judei, położona osiem kilometrów na południe od Jerozolimy, religijnego i kulturalnego centrum całego Izraela. Jak podają miejscowe stacje telewizyjne, Maryja, matka Jezusa i Józef przybyli z Nazaretu do Betlejem, pokonując trasę blisko dwustu kilometrów. Świadkowie twierdzą, że przemieszczali się na osiołku. Biorąc pod uwagę stan zaawansowanej ciąży Maryi oraz wybrany środek transportu, podróż zajęła im najprawdopodobniej około trzech dni drogi. Do Betlejem sprowadziło ich rozporządzenie cesarza Augusta, który zarządził spis ludności w rodzinnych miastach.
Wybór tak mało znaczącej miejscowości dziwi nie tylko tutejszych mieszkańców, ale również badaczy Pisma Świętego. Zasięgnęliśmy opinii ekspertów, czy miejsce narodzin Jezusa Chrystusa jest przypadkowe, czy też zamierzone. W naszym studiu witam rabbina Jakoba Gamaliela, egzegety Pisma Świętego, Starego Testamentu, Żydowskiego Instytutu Badań nad Starożytnymi Manuskryptami. Shalom, rabbi!
Szalom, odpowiadając na pani pytanie, przypadków nie ma. Wszystko, co dotyczy Mesjasza, zostało napisane w Piśmie Świętym na długo przed jego narodzinami. Mamy do czynienia z wieloma proroctwami na jego temat, również tymi określającymi miejsce i pochodzenie Zbawiciela. W księdze proroka Micheasza w piątym rozdziale zostało napisane, że Mesjasz narodzi się w Betlejem i tak się stało.
Czy w Biblii są również proroctwa o matce Jezusa?
Naturalnie, mówi o tym prorok Izajasz w siódmym rozdziale. Dziewica pocznie i porodzi syna i nada mu na imię Emanuel, czyli Bóg z nami. Samo imię Jezus, które jak nam wiadomo zostało nadane dziecięciu, oznacza Bóg zbawia.
Wciąż trudno nam zrozumieć, dlaczego Bóg nie wybrał lepszego miejsca dla narodzin swojego syna, tylko zwykłe Betlejem.
Pani redaktor, Betlejem było miejscem narodzin samego znamiennego króla Dawida, który zwykłą procą powalił potężnego Goliata. Ponadto, czy pani wie, co oznacza nazwa Betlejem?
Niestety nie wiem, proszę o wyjaśnienie.
Betlejem, po hebrajsku Betlehem, oznacza dom chleba. Jezus jest chlebem, który daje życie wieczne. Podczas każdej Eucharystii zwykły chleb staje się ciałem Jezusa Chrystusa.
To istotnie bardzo ciekawe informacje. Dziękujemy i zapraszamy Państwa do osobistego studiowania Biblii. Wywiadu specjalnie dla Państwa udzielił rabin Jakob Gamalieli. Rabbi, dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.
Choć informacje dotyczące narodzin Jezusa Chrystusa są wciąż nieoficjalne, świat już gratuluje. Do małej groty w Betlejem na ręce Maryi Panny płyną gratulacje, między innymi od prezydenta Francji, kanclerz Niemiec czy też samego prezydenta Stanów Zjednoczonych. List gratulacyjny przesłał również prezydent miasta Torunia, pan Michał Zaleski oraz nauczyciele i uczniowie Szkoły Podstawowej numer trzydzieści pięć imienia Polskich Olimpijczyków w Toruniu. Jak wiadomo z doniesień medialnych, nowonarodzony Mesjasz ma przejąć władzę nad sercami zbolałej ludzkości. Mówi się, że będzie to najlepiej panujący król, król ludzkich serc, baranek pokoju. Choć Jezus Chrystus jest wciąż bezbronnym niemowlęciem, to tutejsza władza zapowiada batalię sądową, przekonując, iż w Piśmie Świętym doszło do zafałszowania faktów. Król Herod i jego zwolennicy nie składają broni. Urzędujący król wydał w tej kwestii swoje oświadczenie. Posłuchajmy.
Ja, jaśnie panujący król Herod, zapowiadam walkę przeciwko kłamstwu i fałszerstwu, jakoby kto inny oprócz mnie miał przejąć panowanie nad królestwem. Nie zawaham się użyć żadnych środków do stłumienia najmniejszych rozruchów mających na celu zdjąć mnie z funkcji króla i władcy, bez względu czy będą to małe dzieci, czy dorośli ludzie, czy mają rację, czy też nie. Jedynym i prawowitym władcą jestem ja, Herod. Oświadczam, że prorocy Pisma Świętego dokonywali fałszerstw, wprowadzając w błąd opinię publiczną i media zagraniczne. Dane na temat niejakiego Mesjasza są prowokacją polityczną, a każdy, kto tylko spróbuje odebrać mi władzę, gorzko tego pożałuje.
Tymi niepokojącymi przesłankami z Pałacu Królewskiego zajęły się tajne służby wywiadowcze F B I. Choć główny szef agencji kontrwywiadowczej zapewnił o zagwarantowaniu najwyższych środków bezpieczeństwa, to zalecił zachowanie najwyższej ostrożności. Szczególną troską postanowiono objąć matki z dziećmi do lat dwóch. Tymczasem nasz wysłannik w Betlejem dotarł do kolejnych zaskakujących informacji. Patrycja Żurawska, Betlejem.
Witam Państwa ponownie. Niezwykłym narodzinom Jezusa Chrystusa towarzyszą nie tylko kontrowersje na dworze króla Heroda, ale również niesamowite zjawiska meteorologiczne i kosmiczne. Udało mi się nawiązać kontakt z podróżującymi pomimo obostrzeń COVID mędrcami z Dalekiego Wschodu, znanymi również jako Trzej Królowie. Dostojni goście, witamy Was w naszych stronach. Jak dowiedzieliście się o narodzinach Mesjasza?
Jak pani już wspomniała, jesteśmy mędrcami. Naszym głównym zajęciem jest nauka. Studiujemy ruchy planet i gwiazd.
Trzeba jednak wspomnieć, że nie jest to absolutnie wróżenie z gwiazd. Bynajmniej stronimy od wróżb.
Uważamy to jako niegodne naszej powagi i wiary.
Co w takim razie skłoniło Was do tak dalekiej podróży?
Badając sfery niebieskie oraz wszelkiego rodzaju konstelacje i ciała kosmiczne, zauważyliśmy gwiazdę, która w szczególny sposób nas zaintrygowała. Świeciła znacznie jaśniej niż pozostała reszta. Postanowiliśmy podążać za nią, mając nadzieję, że zaprowadzi nas do wyjątkowej osoby. Taka gwiazda bowiem zwiastuje narodziny kogoś znaczącego dla historii świata.
Doszły nas słuchy, że nie przyszliście do Jezusa z gołymi rękoma.
Naturalnie, przynieśliśmy trzy symboliczne prezenty. Złoto, symbol królewski.
Kadzidło, symbol boski, zarezerwowany tylko dla samego Boga.
I mirrę, olejek symbolizujący człowieczeństwo.
Poranne wiadomości podały informację, że byliście również gośćmi samego króla Heroda.
Zgadza się, zaszliśmy do tutejszego władcy, który przyjął nas bardzo uprzejmie.
Prosił nawet, że gdy tylko dowiemy się, gdzie przebywa nowonarodzony Mesjasz, przekazali mu tę informację.
Jednak muszę przyznać, mieliśmy dziwny sen. We śnie anioł polecił nam wracać inną drogą, nie zachodzić do króla Heroda i nie informować go o niczym. Pragniemy pójść za tym natchnieniem. Dlatego prosimy o ścisłą dyskrecję.
Naturalnie, możecie panowie liczyć na lojalność z naszej strony. Dziękuję za rozmowę i powodzenia w drodze powrotnej. Specjalnie dla państwa z Betlejem. Patrycja Żurawska, Aktualności.
Przed nami suto zastawiona uczta dla melomanów. Wspomniane przez nas wydarzenia dały początek nowym gatunkom muzycznym, kolendom i pastorałkom. Więcej na ten temat powie Patrycja Kopiec.
Muzyka łagodzi obyczaje. To polskie powiedzenie nie jest pozbawione podstaw. Narodziny Jezusa Chrystusa w Małym Betlejem pobudziły wyobraźnię wielu twórców i rozgrzały serca niejednego samotnego człowieka. Kolendy i pastorałki zyskały wielu fanów na całym świecie i już zajmują pierwsze miejsca na muzycznych listach przebojów. Na szczególną uwagę zasługuje Cicha Noc Józefa Mohra i Franza Grubera, Bóg się rodzi Franciszka Karpińskiego czy Skoczne przybieżeli do Betlejem pasterze nieznanego autorstwa. Na specjalne i debiutowe wykonanie tej ostatniej zapraszam Państwa już teraz.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tym miłym akcentem kończymy specjalne wydanie Aktualności. Chcielibyśmy życzyć wszystkim błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, abyśmy potrafili patrzeć na Boże Narodzenie nieustannie świeżym spojrzeniem, zawsze stawiać w centrum uwagi Jezusa Chrystusa i iść w przyszłość ze spokojem i nadzieją. Specjalnie dla Państwa Szkolne Koło Teatralne Szkoły Podstawowej numer trzydzieści pięć imienia Polskich Olimpijczyków w Toruniu. Do zobaczenia!